Cześć, siemanko, z tej strony FiXER i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś sobie, no właśnie, odstrzelimy Great One'a, e, miśka, e, czarnego, niedźwiedzia. No ale oglądajcie do końca, bo no będzie niespodzianka, ci co byli na streamie to wiedzą jaka. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Na streamie właśnie znalazłem jako pierwsze tą dziewiątką, myślę. No spoko, dziewiąteczka na streamie, czyżby to był troll kolejny, bo na streamach tylko trolle trafiałem. No nie wiem, no wydaje mi się, że to będzie diament i właśnie tą dziewiątkę zobaczyłem jako pierwszą, a później mój wzrok dałem delikatnie w prawo i się pojawiła dziesiąteczka. Więc na start klepniemy sobie tego diamencika. Mm, przy okazji pokażę wam całą kompilację y, diamentów, które trafiłem podczas grindu. E, także strzelamy tego osobnika. On sobie powinien elegancko paść. Ten się pewnie spłoszy za chwilę, już jest czujny, ale tak jak mówię, no na razie go nie strzelam. Przenosimy się do namiotu. Widzicie przy okazji, w którym miejscu trafił mi się Great One. W sumie najlepsze jezioro do grindu, które trafiałem. Także no zobaczmy, no czy będzie diament. Liczę na to, że tak i uwaga, tak, jest to diament. Ja sobie go oczywiście wypcham, wypycham wszystkie diamenty i teraz zobaczycie sobie kompilację diamentów, także się nie odzywam, jakąś muzyczkę puszczę, no i możecie podziwiać diamenty.
Humans, what have you learned?
I was programmed to beat you. The same mistakes. I was programmed to beat you.
Why you're always trying so hard to make me surrender? Why you always in my face? Do you really think it's over? 'Cause I've been kicked when I'm so down, too much until it's numb. And there's nobody.
Cześć, siemanko, ponownie witam was w Sasece. No niestety zrobiłem najgłupszy błąd, jaki mogłem zrobić. Po strzeleniu diamenta spauzowałem sobie filmik i nie włączyłem nagrywania, jak strzelam miśka. Mm, tak, to prawda. No możecie teraz zobaczyć na screenie, mm, ile e, miał punktacji, jak wyglądał, bo screena oczywiście sobie zapisałem. Ale z samego momentu strzału no niestety wam nie pokażę, bo jak zwykle musiałem coś zepsuć, no ale jest. Jest Grade One, e, tak się to prezentuje. Szlachcica sobie przeniosłem tutaj. No jest to kasztanowy, ja to mówiłem na nagraniu, mimo że nie nagrywałem, że no zastanawialiśmy się na streamie, jakie to będzie malowanie Grade One'a. No w sumie jestem zadowolony, fajnie się to prezentuje. No a teraz y, niespodzianka, bo jeszcze niespodziankę dla was miałem. Tylko najpierw zobaczcie fragment ze streama, na którym mówiłem coś o pewnym gatunku. No i widzimy się za chwilę. Zawsze miałem problem z tym szlachetnym. Jak klepniemy szlachetnego Grade One'a, to już nigdy do niego nie wrócę. Kolejny Grade One szlachetny, jaki by się mógł trafić, to będzie totalny fart. I już nie będę tego grindował. Nie chcę. Tak więc na pocieszenie, no będziemy mieli co innego. Strzelimy sobie legendarnego jelenia, myślę. No szkoda, że miśka nie ma na nagraniu, no jak zwykle mówię, musiałem coś zepsuć. Musiałem sobie kliknąć pauzę i nie wystartować nagrania. Ale historia z tym jeleniem jest taka, że od momentu strzelenia ostatniego szlachcica Grade One'a nie strzeliłem żadnej sztuki, on się po prostu tutaj pojawił na rezerwacie. Także ja sobie do niego podejdę i sobie go strzelę. A i muszę tylko jeszcze przypatrzyć, czy broni zaraz nie pomylę. No no, jest, jest zarza. Także no co, no można powiedzieć, miałem farta w marcu, mamy pięć Grade One'ów, o ile oczywiście jelenia dobrze strzelę. Użyjmy sobie wabika. Być może ładnie się to wszystko potoczy i ten jeleń no, będzie na czystej linii. O, proszę bardzo. Akurat on się zainteresował, bardzo mnie to cieszy. No, poczekam, aż nie będzie biegł, bo nie chciałbym popełnić błędu. No i strzelamy. I czy to będzie dobry strzał? Jak najbardziej. Także na pocieszenie, no macie to, że strzelam jelenia, no niestety nie ma miśka, powtarzam, nie ma miśka. Znaczy no, w teorii jest, ale <laughs> wiecie, o co mi chodzi. Tylko teraz gdzie on upadł? Ej, nie widzę go. Jak mi wpadł pod teksturę. Nie no, jest, dobra, jest poroże. Widziałem fragment poroża gdzieś. Leży. Także no przynajmniej na pocieszenie jest jelonek.
Nawet jakoś fajnie upadł, zrobimy kilka fotek, no i oczywiście też go sobie zbierzemy. Legendarny nakrapiany wypchaj od razu na start, żebym nie zapomniał, bo różnie to, jak widzicie, u mnie bywa. E, także no, no jest fajnie, jest fajnie. Od razu go zatwierdzam, no nie będę długo na niego patrzył. Jest to drugi Grade one na jeleniu. Mm, tak się prezentują statystyki po grindzie. Nie wiem, czy to mówiłem wcześniej. Pokażę wam screena, jak to wyglądało na początku. Możemy od tego odjąć dziesięć cyferek, bo tyle mniej więcej mulaków dzisiaj podniosłem. No i mamy ostateczną sumę strzelonych miśków. Jak widzicie, świetnych okazów pięć, diamentów sto trzydzieści dziewięć, więc niedużo, no ale zawsze coś. No i myślę, że umieścimy sobie tutaj tego naszego jelenia obok. Jeleń szlachetny Grade one, umieść trofeum. I teraz tak się to prezentuje. Mamy dwa takie, no i mamy tego miśka. No niestety, no nie mam nagranego momentu strzału, wybaczcie. Ale Grade one jest. Mamy pięć. Mogłem go strzelać na streamie. Oj, popełniłem błąd. Mega popełniłem błąd, bo na pewno by to było uwiecznione, a tak to no nie ma. Nie ma, niestety. Jedyne co, no to ten screen, którego mogę wam jeszcze raz pokazać. No ja się w każdym razie mega cieszę. Jakby nie patrzeć, pięć Grade one'ów w ciągu marca. Został tylko mulak. No gdybym się wyrobił do trzeciego kwietnia, to by było wszystko w trakcie miesiąca. No ale nie wiem, czy to się uda. Jeden super, super rare na jeleniu. Myślę, że fajne podsumowanie. No, zostawcie łapkę w górę, mimo tego, że no nie ma tego strzału. Na pewno będzie mi miło i do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, hej.